Hej, ja nazywam się Daria Domżalska, a to jest mój filmik zgłoszeniowy do piątej edycji Funduszu Stypendialnego Wybiegaj w Przyszłość.
Lekkoatletykę, a dokładniej biegi średnie i długie trenuję już od ponad 6 lat, a w swoim dorobku mam już 10 medali Mistrzostw Polski, a także dwukrotne reprezentowanie Polski na arenie międzynarodowej. Moim pierwszym trenerem, który zaszczepił we mnie miłość do biegania, był trener Tadeusz Łopiński, a aktualnie od tego roku jestem zawodniczką klubu SKLA Sopot i trenuję pod opieką trenera Zbigniewa Rolbieckiego. W pierwszym roku nowej kategorii U23 spróbowałam się z nieco dłuższymi dystansami, niż miałam to w zwyczaju. Zaczęło się od wyboru dłuższego dystansu na przełajach, na których zakończyłam swoją przygodę z kategorią U20, zdobywając złoty medal oraz kwalifikacje na przełajowe Mistrzostwa Europy w Antalii. Niesamowicie było po raz kolejny wystartować w biało-czerwonych barwach i walczyć o jak najwyższą lokatę. W tym roku po raz pierwszy spróbowałam się również z dystansem 3000 metrach z przeszkodami. I muszę przyznać, czy to na treningach, czy na zawodach, naprawdę nie obyło się bez przeszkód. Celem było wybieganie minimum na Mistrzostwa Europy do lat 23 odbywających się w Bergen. Na Mistrzostwach Polski linię mety przekroczyłam jako druga zawodniczka z czasem zaledwie 2 sekundy gorszym niż minimum kwalifikacyjne na tym dystansie. Mimo początkowego smutku, zdaję sobie sprawę, że była to moja pierwsza styczność z tak trudnym dystansem i jeszcze nie raz pokażę, na co mnie stać. Pierwszy rok w nowej kategorii wiekowej zakończyłam planowanym happy endem, ponieważ na odbywających się w Lubinie przełajowych Mistrzostwach Polski udało mi się wywalczyć trzecie miejsce na dystansie 6 km, które jednocześnie jest kwalifikacją na zbliżające się przełajowe Mistrzostwa Europy w Portugalii. Ten rok również niesamowicie mnie rozwinął. Spędzając tyle czasu na zgrupowaniach, zaczęłam jeszcze większą uwagę zwracać na regenerację, sen oraz odpowiednie odżywianie. Stypendium Wybiegaj w Przyszłość przeznaczyłabym przede wszystkim na zgrupowania, sprzęt sportowy oraz na fizjoterapię, a co więcej, stypendium pozwoliłoby mi jeszcze bardziej zadbać o odpowiednią suplementację, która wspomogłaby mnie zarówno na treningach, jak i okołotreningowo w regeneracji.